Cześć, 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 siemaneczko. Dzisiaj na siedząco. Witam wszystkich równie serdecznie. E, miałem taką informację tutaj od Was, że mm, ten pierwszy film o salach to tak no, nie do końca, bo nie wszystko wyjaśnił w zasadzie te moje rysunki, w szerokość, długość. No to dzisiaj uzupełnienie małe. Jako pierwszą pokażę Wam salę restauracji Malibu w, w Pawłutach, niedaleko mojego Kwidzyna rodzinnego. Bardzo dobrze, bardzo fajna sala, świetna akustyka, zobaczcie, nie za wysoko, w szerokość, a nie w długość, czyli stoję ze sprzętem wszerz, a nie wzdłuż, nie w głąb sali i nie trzeba naprawdę głośno grać, cichuteńko, spokojnie, bez hałasowania. Co prawda ludzie tam siedzą, jak widać, tam gdzieś w głębi za ścianą lub dwoma, ale to jest zupełnie inny temat na, in, na inny film. Chodzi o, o, samo, o sam parkiet taneczny. Takie ustawienie jest bardzo dobre i tam jest w ogóle genialna akustyka. Tu mamy drugą salę, ona jest w okręgu, zobaczcie. To jest w ogóle inna bajka, świetne rozwiązanie, ludzie po lewej stronie, po prawej stronie sobie siedzą. Też nie trzeba głośno hałasować, wszystko słychać. Znakomita, też znakomita akustyka, zobaczcie, niziutko, niziuteńko, nie za wysoko. Świetne miejsce, polecam, Łabędź w Iławie. Trzecia sala to jest restauracja Parawka w Malborku z kolei. Nowe miejsce, byłem w szoku, wszedłem, byłem przerażony. Wysoko, szeroko, beton, a tymczasem, nie wiem, chyba jacyś specjaliści to robili do akustyki. Świetna akustyka. Fantastyczne miejsce, jeśli chodzi o granie, panowie D J-e. Yy, po remoncie, kolejnym zresztą. Zobaczcie, przestronnie, a ludzie siedzą w głębi. Tutaj niby nie do końca, tak? Niby nie do końca. To jest, to nie jest najlepsze rozwiązanie ze wszystkich, ale nie wiem, co oni tam zrobili, jakich czarów użyli. Sala ma świetną akustykę, wszystko słychać, nawet ten, ten kawałek ścianki po środku, który tu jest, kompletnie nie przeszkadza. No i tutaj cymesik, wisienkę na torcie, sala konferencyjna, konferencyjno-bankietowa, e, właściwie e, Centrum Weiss w Kwidzynie. Na piętrze duża sala, ogromna, zobaczcie, open space wielki, e, na środku wyspa, na wyspie stawiamy sprzęt, nagłośnienie, możemy to w każdą stronę, w prawo, w lewo sobie głośniki postawić. Ludzie siedzą bliziuteńko, każdemu można w oczy spojrzeć, do każdego można się zwrócić niemalże <laughs> osobiście. I tutaj mamy, zobaczcie, no właściwie wszystko możemy zrobić, co chcemy, Ograniczy nas tylko wyobraźnia. Gorąco polecam takie rozwiązanie. Jeżeli macie, taka sala się zdarza bardzo rzadko. Centrum konferencyjno-bankietowe w Kwidzynie Weiz ma dwie sale, na dole malutka, u góry ta większa. I ta większa, zobaczcie, jest naprawdę tutaj, pff, no nic dodać, nic ująć, to jest po prostu cymes, tak, jeśli chodzi, tam jest dosyć wysoko, ale tam kiedyś były dyskoteki przez wiele lat i tam zostało odpowiednio wygłuszone, to przygotowane, także powiem Wam szczerze, że to, że jest wysoko akurat w tej sali nie przeszkadza, czyli różnie może być, kwestia tylko tego, czy sala jest przygotowana. W tym miejscu miodek. Więc takie sale w tym układzie bym Wam polecał, jeśli będziecie mieli taką możliwość, bierzcie tego typu rozwiązania, na pewno będziecie zadowoleni. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym weselniku. Pozdrawiam, D J Sylvio.